Witajcie drodzy widzowie w kolejnym materiale. Na warsztat wpada sól potasowa. Jedziemy rozsiewać sól po rzepaku. 100 kg na hektar. Taka dawka jesienią poszedł wieloskładnik.
Gdzie masz to?
Tutaj. Oparłeś tam milakiem starym, nie? 100 kg na hektar. 3 tony nam zostało z ubiegłego roku soli potasowej. Rozsiewamy teraz jeszcze w styczniu. To liczę, że jeszcze trochę może śniegu popada w najbliższych dniach i ta sól się zdąży przemieścić w głąb profilu glebowego i roślinki sobie jeszcze coś tam pociągną. W ubiegłym roku trochę zaoszczędziłem, nie rozsiewaliśmy tak za dużo tej soli. Pszenica była po ziemniakach, tam chłopaki sypią tego potasu dużo na ziemniaki, także <clears throat> przeoszczędziłem. O, zobaczcie, tam wymienialiśmy łańcuch i wiem, że kupiłem w końcu łańcuch z nierdzewki, bo to jest łańcuch po jednym sezonie, nawet nie całym, on koroduje, zwykły łańcuch się nie nadaje. Nie nadaje się do siewnika, musi być z nierdzewki, wtedy jest ok. Jeżeli go tam nie urwie, nie przyhaczy, to on nie koroduje i będzie służył przez długie lata. Dobra. Troszeczkę uderzyć, wstrząsnąć. Stary, poczciwy Deutz. 68 rok produkcji tego Deutza. Jest chyba najbardziej w naszym gospodarstwie bezawaryjna maszyna. Takich już nie robią. Trochę poszukać, najwyżej kupić, ale takich silników już nie ma w nowych sprzętach. Dobra.
Teraz plandeczka. Kuba! Tak, drodzy widzowie. Jedno pole objechane. Już się śnieżek czerwieni. Śnieżek się czerwieni. Po śniegu to widać, nie? Ładnie. Nie siejemy dużo, ekonomicznie. Tu są zasobności na tych polach duża. Tu jest po kartoflisku. No. Musimy troszeczkę zwiększyć.
Niecałe 100 kilo.
Komputer musimy przestawić. Trzeba komputerek przestawić, Kuba.
90 kilo może wyleciało na hektar.
No, troszeczkę dołożymy, tak pod 28, nie? No nic, możemy dać na pszenicę. Lepiej dołożyć, jak wysiać za dużo. Fajnie, planteczka elegancko, zaraz inny siewnik. Siewnik zaraz inaczej wygląda. Weź, ty masz rękawiczki, to byś troszeczkę dołożył. Dołóż na skali tutaj. Tak. Z 28 daj. Na jednym i na drugim zwiększamy. I jedziemy, ogień na tłoki. Dobra. Komputer ustawiony. Widzicie, zawory są, już tutaj zamykaliśmy, otwieraliśmy, to wszystko działa. Jedziemy. Jedziemy z koksem. Ogrzewanie włączyć. Ogrzewanie włączamy. Może zdążymy rozsiać.
Wystawek zamarzł ładnie, to na łyżwach pojeździ. Ale będzie chropowaty chyba luto. Śnieg. No, tak to jest. W styczniu rozsiejemy sól. Śnieg popada teraz i nam się ta sól jeszcze rozłoży do maja. Troszeczkę. Luty, marzec, a w kwietniu już trafi pod korzeń. W kwietniu trafi pod korzeń, jeżeli będzie przepadywać śniegu, najlepiej jakby napadał. Ale to się okaże wszystko w kwietniu. Skrajny wysiew dobrze mam ustawiony?
No.
Nie przerzuca na drogę?
Nie.
Dobra. Najważniejsze, żeby na drogę nie rozsiewać. Najważniejsze jest, żeby nie siać po drodze, bo później trawa rośnie, droga zarośnie, się ciężko rowerem jeździ. I ładnie, my już jesteśmy na drugim polu, pola leżą, są położone jedno obok drugiego. Lecimy z tematem. Sól potasowa w ilości 100 kg na hektar w rzepaku. Tutaj na tych działkach mamy rzepak liniowy odmiany Murphy. Już uprawiamy ten rzepak Murphy chyba z 5 sezonów. Co, Kuba?
No, na pewno.
Na pewno 5 lat. Mamy 8 hektarów mam tego.
Tak.
I mamy później już pozostałe hektary. Mamy już hybryda, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy tam był Cesario? Coś takiego? Nie.
Nie, to było w zeszłym roku.
W zeszłym roku.
Trezor.
A, Trezor. Trezor albo Trazer. Zawsze mam problem z zapamiętaniem. A, w tym roku mieliśmy Cesario.
No i ten jeszcze inny. Tempatio, no. Co mieliśmy u tego tam.
No to jedna jednostka, nie?
Tempation, no.
Fajnie się jeździ, bo jest zamarznięte, przymarznięte, no. Ale o koła nie wpadają nic.
To wszystko zadba.
Skrajny wysiew.
Ustawić. Skrajny wysiew muszę regulować sobie. Dobrze. Przymarznięte trochę jest, bo skacze, nie?
O.
Po protektora. Skacze poprzeczniakiem, bo tu akurat długości. Tak, tutaj mamy działeczkę 4,5 hektarową. Tam było 3,5 hektara. Te dwie sąsiednie działki, no mamy 8 hektarów. I wtedy jeszcze mamy raz, dwa, trzy działki.
Trzy działki. Po 6,5, 2, 1, 5.
Tam też jest 6 jest też tam.
I u tego. I u Rusina jest czwarta. Bo tak to nie było.
Nie, no tam jest 6 hektarów.
No ale jest 6,5 i 6,5 jest na klinie i w kamieniu. Przez 13.
No i te 5 u ciebie.
No.
Jeszcze oprócz tych dwóch działek są 4 działki.
4. No.
5-hektarowa, dwie 6,5 hektarowe i jedna 6-hektarowa. Tam razem jest 32 hektary. 32 hektary.
Wszystkiego.
Nie wiem, jak to wyszło, że ja mam teraz ścieżki inaczej. Zajeździłem sobie, że tam.
Nie wiem.
Tutaj oprysk herbicydowy był nie bezpośrednio po siewie, tylko powschodowo wykonywałem i tutaj gdzieś te ścieżki już, wiesz, niewidoczne były tak.
Nie, bo
Co?
trzeba było jechać po tym. Weź bieg zamień, bo za szybko jeździsz. Podnieś siewnik do góry. Jest ten. Myślę, że po siebie zaraz nie przejechane.
Tak.
Po kole.
Teraz w tym roku, jeżeli będziemy siać rzepak, to a nie będę wykonywał zabiegu bezpośrednio po siebie, to sobie przejadę po prostu ciągnikiem tam, gdzie mają być ścieżki, gdzie siewnik mi zaznaczy ścieżkę, to sobie przejadę ciągnikiem na pusto i wtedy już jak będę pryskał po 3 tygodniach, no to jak będzie rzepak już większy, powschodowo, no to będę widział, gdzie mam jechać. Za ciebie. No.
Szybka widać ładnie, nie? Szybki wymienione. Szybki wymienione, ładnie widać. No i też jest dobrze, bo światło pada z tej plandeki, nie?
Tak.
Bo tak to by tak nie było dobrze widać.
No nie, tam ciemno.
No, ten nawóz byś widział, ale tak to nawet jak już w szybkach nie będzie, to jeszcze tu się coś zobaczy.
Pan Wojtek dobrze tam. Że
No dobrze doradzone jest, no. Że szybka w plandece, nie wiem czy... Tak, nie widziałem jeszcze w plandece, żeby miała. Oni mają ten monitoring, nie?
no nie, kamera jest szyba, no szybka z przodu, taka duża jest też.
Kamera. No. Że jest niepotrzebna, no.
Ale światełko jest na pewno w środku.
No i wtedy światełka, tak? Tutaj ładnie mamy dwie takie szyby po długości w plandece i to robotę robi już. Można świat doganiać. Można świat doganiać. Koń to przeżytek, drodzy widzowie. Koń więcej waży, jak kosztuje. Tak Pawlak mówił, a teraz konie są w cenie. My też myślimy nad powiększeniem zaplecza zwierząt. Też Kuba o koniach myśli, no ale zobaczymy jeszcze, jak nam się uda. Z tymi końmi ruszymy może za rok.
Jakimi końmi?
W 25 roku ty tak planujesz, no.
No, na pewno.
2 lata jeszcze.
Tak. No, krowy.
Krowy mleko staniało, drodzy widzowie, nie wiem, kto tam z was oglądających nasz kanał ma krowy, to mógłby tam wtrącić się do dyskusji jakiś, napisać w komentarzu, czy to jest prawda, że teraz mleko staniało 45 groszy. Raz czytałem 43 grosze mleko potaniało. Ale czy to jest prawda? Nie wiem. I nie wiem też, ile wam płacą, tym, którzy mają krowy. U nas krowy ostatnio były 35 lat temu.
A świnki 12 lat jak mam. Nie, pardon, 11 rok, nie?
Nie, no.
W 12 roku zaniechałem produkcji.
No.
Miałem 25 macior w cyklu zamkniętym. Tak 550 do 600 tuczników do zakładów mięsnych Skiba poubojowo odstawialiśmy rocznie. Młynek był, roboty było co niemiara, ale ceny widzicie. Ja kiedyś taki sobie pozbieram faktury i chcę taki materiał zrobić, pokazać, ile ja dostawałem za tucznika w 97, 8, przed 2000 rokiem. To mam takie faktury, gdzie do Skiby sprzedawałem już tuczniki i miałem za klasę S 8,06. 8 zł 6 groszy za kilogram wagi poubojowej. Wtedy ropę kupowałem po 80 groszy. Saletrzak był 370 zł kosztował. Później olej napędowy złotówka, a świnie sprzedawałem w tej cenie, jaka teraz jest. Później po 10 latach wszystko podrożało. Trochę było lepszej ceny na sprzedaż tuczników. W momencie jak wchodziliśmy do Unii, to wtedy ta cena wzrosła powyżej 5 zł za żywą wagę. Ale to był krótki okres, nie wiem, czy kwartał, czy jeden, czy dwa kwartały to trwało. Później znowu świnie staniały i tak były wahania. 3 miesiące w roku była trochę lepsza cena, 9 miesięcy kiepska cena, słaba, że nie pokrywała, nie zwracały się koszty produkcji. Później było 2007 czy 10 rok, pszenica była już po 1080 zł. I ja wtedy skarmiłem tą pszenicę, drogie zboże świni, licząc na to, że wiosną sprzedam drogo tuczniki, a okazało się, że to moje myślenie było niezasadne, bo stało się wręcz odwrotnie i na wiosnę sprzedawałem tuczniki po 3,60 za żywa waga. Także wtedy już mi to zaczynało troszeczkę Dokuczać ta. Ale że lubiałem to robić, to jeszcze trzymałem przez kolejnych 3-4 lata. I wtedy w 2012 już wysprzedawałem stado podstawowe i ostatnie tuczniki chyba latem poszły, czy jesienią 2012 roku i od tamtej pory świnek już w gospodarstwie nie ma. Ostatni kojec taki na głęboką ściółkę, duży, co zrobiłem, to teraz mamy przeznaczony na warsztat. To chociaż tyle z tego wyszło dobrego. No i tyle w temacie, drodzy widzowie. Tyle w temacie. A ja was zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do zasubskrybowania naszego kanału, przyciśnięcia dzwoneczka, zostawienia kciuka w górę i będziemy się wówczas rozwijać, będziemy wam przekazywać materiały na naszym kanale z wegetacji wiosennej i przebiegu już letniej wegetacji, a także żniwa i zobaczymy co dalej, czy przetrzymamy ten trudny rok, który się zapowiada nieciekawie, czy jesienią będą nasze ostatnie materiały i zbankrutujemy. No tego się dowiecie wszystko oglądając nasz kanał, do czego was serdecznie zapraszam i zachęcam. Razem z Kubą, bo to jest nasz wspólny kanał. Wspólne gospodarstwo. Kuba ma swoje hektary, ja mam swoje. I kanał mamy wspólny, Kuba też ma swój kanał. Możecie wpadać na jego kanał, oglądać filmy.
Z Patrycją wspólny.
A tak, z Patrycją. Przepraszam bardzo, sprostowanie. Kuba mnie tu upomniał, że to ten kanał prowadzimy razem z Kubą, ja razem z Kubą, a drugi Kuby kanał to jest, prowadzą oni wspólnie z Patrycją. Także możecie odwiedzać, tam będzie fajne materiały Kuba wstawiał, bo ma dron, będzie robił ujęcie z drona. Ciekawe będą ujęcia, Patrycja nagrywa fajnie. Także dopiero się rozkręcą od wiosny. Dobra, my siejemy dalej. A!
Kończymy, nie? Nagrywanie.
Tak, zaczekaj tu jeszcze. Masz zamknięty już? Zatrzymany film, czy nie?
Nie.
Nie masz. Dobra, wyjdziemy jeszcze, zobaczymy. Zobaczymy, jak to leci. I za chwilę będziemy się z wami żegnać. Jeszcze pokażemy wam, czy coś widać na tym. Jak to wygląda sytuacja. Dobra, Kuba wysiada. I będziemy się z wami żegnać, bo już się robi ciemno. Myślę, że to jeszcze w styczniu się ukaże ten materiał, może 29 na moje urodziny. No ładnie.
Ładnie wszystko idzie.
Tak jakby się trochę od sprzęgła rozjechały te z lewej strony.
Co? Troszkę może tak, ja zatrzymam. Zatrzymam, zobaczymy. Trzeba otwierać? Przegarnąć? Zobaczcie, jak to idzie elegancko. Idzie elegancko.
No.
Na tamtej działce nam wyszło gdzieś z 50 kilo, nie?
No.
No. Teraz widzę, że tu trochę ubywa już. Teraz już się zmniejsza. Teraz leci może tak
Pod 100.
pod stówkę. No i starczy. Nie będziemy przesadzać, bo nie ma sensu. Nawóz leży. Na śniegu fajnie widać. Za chwilę jeszcze jak poleży dłużej, to troszkę zajdzie sól w reakcję i będą plamki jutro fajne, czerwone, nie? Ale jest dobrze, ładnie. Rzepak ładnie siedzi. Rzepaczek Lux siedzi wbity w ziemię, także wszystko ok. Jedziemy dalej, ja się z wami żegnam. Wszystkim dużo zdrowia życzę. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka.